Witaj w klubie tych, którzy nigdy nie wychodzą z gry. Partnerem materiału jest Empik.
arhn.eu.
Moi kochani, nasze dobro narodowe Wiedźmin 3 obchodzi w tym roku swoje dziesięciolecie i z tego też tytułu pojawia się na rynku wiele różnych ciekawych gadżetów, które celebrują te święto. Ale my skupimy się dzisiaj na takim gigantycznym zestawie, które CD Projekt Red wydał wraz przy współpracy z Good Loot i Cenegą. Nazywa się to The Witcher 3 Wild Hunt 10 Years of Killing Monsters Anniversary Monster Slayer Kit. Jest to zestaw 10 wysokiej jakości podobno gadżetów przygotowanych specjalnie na dziesięciolecie Wiedźmina 3. Słyszałem, że sprzedawany jest wyłącznie w Polsce, przynajmniej w internecie, ale nie wydaje mi się, żeby było wyłącznie w Polsce. Na pewno w Polsce i w okolicach. Strzelałbym, że gdzieś prawdopodobnie też w Czechach na przykład i w okolicy. Ale na pewno nie jest to produkt typowo stuprocentowo międzynarodowy. I tak, można to kupić, oczywiście kosztuje to około 500, ja wiem, 550 zł, jakoś tak mniej więcej, czy 600 zł. Ja ten egzemplarz otrzymałem od producenta, za co serdecznie dziękuję, więc no, przynajmniej mogę się odwdzięczyć w ten sposób, że pokażę wam zawartość i spróbujemy ocenić na tyle obiektywnie, na ile się da, czyli nie bardzo, zawartość i czy te przedmioty są fajne. No pierwsze, co wam powiem, to że pudełko wygląda naprawdę fajnie. Tak bogato, trzeba przyznać. To taki wygląda jak dobry prezent pod choinkę dla kogoś. O, akurat jest taki okres, że przedświąteczny, wydać 6 stów na taki kit. No wcale bym się nie obraził, jakby ktoś mi kupił taki na święta. Więc dziękuję Mikołaju Cenegowo Goodlootowy za ten świąteczny prezent wczesny. Podobają mi się te złote zdobienia, bo to zawsze w takich przedmiotach kolekcjonerskich to pierwsze wrażenie, to zewnętrzne opakowanie jest ważne, prawda? Już wam nie będę szumił tą folią i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Też tak typowo kolekcjonersko te pudełka mają to takie ciśnieniowe zamknięcie. O, jak ładnie, jak tu ładnie. Co my tu mamy? Od czego zacząć w ogóle? Kurczę, ciężko powiedzieć, bo tutaj tyle tych ładności. Tu mamy Anniversary Monster Slayer Kit White Wolf Tee. To jest koszulka. Zobaczmy. Koszulka Biały Wilk. O, no jest po angielsku napisane. Due to special metallic print, do not machine wash. A, jest też po polsku. Ble. Nie, nie prać w pralce, bo ma specyficzny metaliczny nadruk. Ciekawe. O, taki nadruk. Okej, wow. To faktycznie, do pralki bym tego nie wkładał.
Bawełna rozmiar L, made in India. Aha, okej, spodziewałem się takiego bardziej, nie wiem, jakiegoś arta z gry czy coś takiego, więc nie dziwota, że tak, tego bym do pralki na pewno nie wkładał. Geralt of Rivia, nic tu więcej nie ma, jest po prostu głowa wilka, napis Geralt of Rivia i 10 lat mordowania potworów. Dobrze, w ładnej bibułce, co by się też ten nadruk nie starł, to też często przy pakowaniu koszulek się wkłada takie bibułki albo woreczek foliowy. Nie wiem, po co ja to pakuję z powrotem, ale niech będzie. Spakowałem z powrotem z jakiegoś powodu w bibułkę. Okej. Szkoda, że po angielsku są domyślnie te napisy. Fajnie by było, polska marka, jakbyśmy promowali język polski, jakby te podpisy w środku były w innych językach, ale no ciężko się dziwić, że wybierają angielski jako taki międzynarodowy. Tu mamy torebkę, taką na ramię, tote bag, z najwyraźniej bardzo podobnym nadrukiem. Tak jest. Tu już mamy bardziej faktycznie wiedźmińsko. O proszę, 10 Years of Killing Monsters. I piękny medalion Szkoły Wilka z takim brązowawo-złotym uchwytem. A z drugiej strony trójeczka, ładny logotyp. Super ładna torba, aż żal jej używać. I też ma ten taki charakterystyczny złotowy nadruk. Spodziewam się, że również może być z nim problem w praniu, więc no, jeżeli ktoś się skusi na noszenie na zakupy, ups, to trzeba uważać, żeby nie popsuć, moi kochani. Okej, to mi taki odblask się zrobił, myślałem, że jest napisane 500 zł, a jest napisane 500 piece puzzle, czyli mamy 500 piece puzzle, czyli puzzle 500 kawałków. Bardzo dziwnie zapakowane. Tak po prostu też w bibułce w tym. I obrazek jaki tu jest? Obrazkiem jest ta sama grafika, która była na pudełku, tylko bardziej kolorowa. No ten obszar to będzie piekło do układania. Więc życzę powodzenia wszystkim chętnym do złożenia puzli 500 kawałków. Jest tu gdzieś rozmiar opisany. Bo jaka firma to wykonała? To są goodlootowe, więc oni chyba... Nigdy nie miałem puzli Good Loot, to są drogie i bardzo ładne, więc mi nie stać. Więc nie wiem w sumie, kto jest podwykonawcą, czy jest jakiś podwykonawca, czy robi to bezpośrednio Good Loot.
Ale kurczę, puzelki. Wolf School Waist Bag to jest nerka, jeśli się nie mylę, Szkoły Wilka. Przydaje się łowcy potworów zapasowa nerka. Na wypadek jakby jakiś, nie wiem, jakieś straszydło nam zjadło. U, jaka ładna. To taki bling bling, typ taki gangsterskie to wszystko, takie złote, a skromne. Też taka ładna nereczka, zapinana z tyłu, zapinana z przodu, też z takim logotypem. No kurczę, ładne, no muszę powiedzieć, że ładne, ślicznie wykonane, bardzo ładne nadruki. Zastanawiam się, na ile to są rzeczy faktycznie do noszenia. Kto by nosił 10 lat zabijania potworów, taki złoty logo. Bardzo się prezentuje ładnie pewnie na półce, albo nie wiem, na pierwszą randkę z atrakcyjną dziewczyną. To myślę, że da się wyrwać każdą takim ubiorem. Albo na studniówkę, albo na pierwszą komunię, ale kurczę, nosić tak na co dzień to troszkę szkoda. Tak nietypowe. Co my tu jeszcze mamy? 10 pocztówek, 10, 10 na 10, tak? 10 for 10 postcards. O nie, muszę zniszczyć plombę, koszmar każdego kolekcjonera. A, jeszcze naderwałem. O mój Boże, i z drugiej strony też. A, wszystko się zepsuło. Już, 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 ja już nic. Da. <laughs> Jeszcze się podarło. 10 pocztówek. Dobrze. Tutaj mamy pana lusterko. Mamy Geralta. Bardzo ładne, bardzo ładne. Grają sobie w gwinta. Byłoby nawet lepiej, gdybyście je mogli zobaczyć też. No, bardzo ładne. 10 takich pocztóweczek też pozłacanych, ładnie można komuś wysłać, powiedzieć: patrz, bogactwo, część główna. Masz, spróbuj sobie. Piękne. Wielki żaboląg, ale żaboląg. Tutaj wielki... O, jaki ładny obrazek. O. Wow, wow, wiła. No. Bardzo ładne. Też te pozłacane elementy z tyłu są dość miękkie jak na pocztówki. Ja bym pocztówki mimo wszystko na trochę twardszym papierze drukował, no ale to już jest moje czepialstwo, bo wykonane są naprawdę jak coś, czego nie powinno się wysyłać. Mają taką fajną atłasową powłokę na sobie, są bardzo przyjemne w dotyku, więc ja bym ich nie wysyłał pocztą na pewno, może bym dołączył je może do jakiegoś prezentu z dedykacją, ale na pewno nie wysyłałbym ich pocztą, bo wiem, jak to by skończyło. Co tu jeszcze? To były 4 rzeczy, tak? Nie, 5 rzeczy. Szósta to jest ten steelbooczek. Steelbook kolekcjonerski The Witcher Wild Hunt 10 Years of Killing Monsters. Zapakowany troszkę brzydziej niż reszta rzeczy, w takim Nie do końca dopasowany worek, no ale spoko. Tak, bardzo ładny również. Trochę ta okładka z tym złotym i tak dalej, to mi przypomina bardziej, nie wiem, ścieżkę dźwiękową albo Blu-ray jakiegoś takiego kolekcjonerskiego filmu niż pudełko do gry. No i w środku również skromnie, ale bardzo ładnie. Fajny ten steelbook. Podoba się dla mnie. I co mamy dalej? Moi kochani, tutaj jeszcze kalendarz wiedźmiński. No to się szybko przeterminuje, no ale biorąc pod uwagę, że to na dziesięciolecie, to chyba nie jest duży problem, jeżeli się przeterminuje kalendarz. Dziesięciolecie ma się tylko raz w roku, jak to mówią. No mam nadzieję, że chociaż jest na 2026, a nie 2025, bo trochę późno. A o jaki wielki kalendarz 2026. Ma taką, można go postawić, bo ma takie o i można sobie popatrzeć na przykład, że jest coś takiego jak miesiące, nie? O. Na przykład można się dowiedzieć, że Jan to nie tylko imię, ale również miesiąc. I znowu żaboląg. To te same arty, co na pocztówkach. Całkiem ładny, taki na stół do postawienia. Fajny. Tutaj lista wszystkich obrazków dla zainteresowanych wraz z autorami. Może zbliżę, kurczę, światło mi się odbija brzydko. Ale może coś dostrzeżecie. O, może jakoś tak. Collectible pin buttons, czyli kolekcjonerskie przypinki. Tu na szczęście już bez naklejki, więc serce mi nie pęknie. 4 kolekcjonerskie przypinki. Te plastikowe zapięcia z tyłu troszeczkę mnie martwią, bo nie jest to najtrwalszy rodzaj materiału, ale same przypinki są ładne. 4 różne wzory. Mamy znak, mamy logo, mamy symbol szkoły i mamy dziki zgon. Ładne, bardzo ładne. I dwa ostatnie elementy, jeśli dobrze patrzę, moi kochani. Anniversary logo keychain, czyli brelok. Uuu, jaki ładny. Okej. To jest ładne. Takie ładne kółeczko w super opakowaniu. Tu piękna trójeczka. No ładnie to wygląda. To ładnie to wygląda, muszę przyznać.
Pozytywnie jestem zaskoczony. Dużo ładniejsze od tych przypinek, które były ładne, ale to już jest tak faktycznie bling bling. No i ostatnia rzecz. Ceramiczny kubek, również myć ręcznie, z elementem termoaktywnym, czyli jak się coś ciepłego wleje do kubka, to się odsłania obrazek. Fajny, taki porządny kubek, duży, z pół litra? Myślę, że ma. Gdzieś napisane, jaką ma pojemność. Wygląda jak półlitrowy, taki typowy, czyli większy niż normalne kubki, ale nie widzę nigdzie pojemności, żeby była opisana. No i tu mamy ten element termoaktywny. Spróbujemy go aktywować, zobaczymy, czy się uda. Nie każcie mi wyciągać mojej dmuchawy. Chyba trzeba będzie wyciągnąć dmuchawę, żeby go ogrzać. No, ukazał się i on. Gerwant z Rewii. Piękny. Piękny, tak, taki się odsłania obrazek pod wpływem ciepła. Mamy Geralta z tej strony, no a z tej strony, nawet jak jest zimne, to mamy logo. Wiedźmin 3, Dziki Gon. Ładny kubeczek, fajnie pasuje do całej kolekcji, ale jestem zaskoczony małą ilością złotego koloru w porównaniu do całej reszty. Kubek jest teraz bardzo ciepły, więc nie wiem, gdzie go, gdzieś go na bok odłożę, żeby nie zrobić sobie ała. Ale super wygląda, tak jak cała reszta. Kurczę, bardzo ładny zestaw. Czy kupiłbym go sobie tak o po prostu? Pewnie nie. Czy kupiłbym komuś w prezencie pod choinkę na przykład, albo na urodziny, jakbym wiedział, że jest fanem Wiedźmina? Zdecydowanie. Super fajny, ładnie wykonany prezent. W jednym takim stryk, jeżeli ktoś ma taki spory budżet, można załatwić komuś świetny prezent. Myślę, że będzie bardzo zadowolony. Fajna pamiątka przede wszystkim, jeżeli jesteście fanami tego uniwersum. Oczywiście nie jestem w 100% obiektywny, bo dostałem ten gadżet za darmo, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że mógłbym komuś taki ładny kupić. Oczywiście dziękuję ślicznie za dostarczenie nam tego gadżetu do rozpakowania. Był prześliczny. Dziękuję Wam również za obejrzenie i mam nadzieję do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się ciepło, papatki, potatki, ja idę pić z mojego Wiedźmin kubka. Om, niom, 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 pyszna krew potworów. Niom, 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 niom. Do usłyszenia. Niom, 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 niom.